Pieronka wyznacza nowe trendy w robieniu zakupów na święta i oferuje produkty na zlecenie klientów. Zapraszamy z gotóweczką i kartami kredytowymi. Worek grubego Mikołaja, cuchnie w chuj, laur konsumenta z roku dwa tysiące pierwszego. osiem i osiemdziesiąt osiem jenów haitańskich. Na Sylwestra polecamy produkt wyróżniony laurem Nimbusa z roku dwa tysiące trzynastego. Petarda Super Gimbus, łatwopalna jak fosfor, szczególnie biała, w zestawie dziewięćdziesiąt siedem sztuk, tylko dla gimbusów. Jedyne za dziewięć i sześćdziesiąt sześć euro azjatyckich dolarów Kongo. Kurwa mać. A także niepodległościowe petardy sylwestrowe z edycji Szluga Odpalam. Wszystkie w kolorach tęczy z wbudowanym modułem Allah Akbar. Idealnie mieszczą się w odbycie. Tak, tylko za dwa tysiące sto dwadzieścia jeden koron czechosłowackich. Świąteczna kupa, idealna na stół wigilijny. Tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć kopiejek białoruskich. Kupuję, bo polskie. Pojazd mechaniczny Polonez nie rdzewieje, nie rozpierdala się, zapierdala aż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zawiera automatyczną skrzynię biegów i nitro, silnik diesel pięć zero na oleju z frytek, okienna klimatyzacja, czujnik parowania regulowany lusterka, podgrzewany bagażnik, kuloodporne szyby centralne, zamek taki ino pierdolal simoleonów. Chuinka, z nią nie będziesz miał chujowych świąt, czterysta dziewięćdziesiąt osiem złotopolskich dolarów i siedemdziesiąt siedem groszów amerykańskich. Worki na prezenty Jana Zbędnego, giętkie, pojemne, elastyczne, wodoodporne, twarzowe i błyszczące worki na prezenty. Dobrze wyglądają, przysypane do połowy piaskiem lub kompostem, już od trzech hrywien Republiki Środkowoafrykańskiej, jednego grosza za sztukę. Szczoteczka Anal B, gwarancja, że ją polubisz, idealna do czyszczenia odbytu, w różnych kolorach, potwierdzone certyfikatem Polskiego Stowarzyszenia Stomatologicznego, już od sześćdziesięciu dziewięciu jenów uzbekistańskich i czterech pensów. Płytę z kolendami Justyny Ciper. Słuchanie dłużej niż trzydzieści sekund powoduje głuchotę, ślepotę i sponsorowane przez Donalda Tuska. Tylko teraz szampon do dywanów i wykładzin gratis. Za jeden wenezuelski grosz. Crunchips o smaku karpia, do tego mega rabaty. Minus dwadzieścia pięć na wszystkie margaryny. Oferta ważna od dzisiaj do wczoraj. Ino za cztery hrywieny mezopotamskie i trzydzieści cztery kurwy babilońskie. Bombki puzzle, miliard elementów, zabawa dla całej rodziny. Idealny prezent pod oraz na choinkę. Tylko za sto rubli N R D. Wafle firmowe chuja wafla. Pyszne, chrupiące wafelki o smaku orzechowym. Nie zawiera konserwantów, barwników i orzechów. Laur konsumenta z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, tylko za dwieście dziewięć złotych mongolskich trzydzieści groszy. Kalendarz na ruski rok dwa tysiące czternasty, wyróżniony nagrodą Złoty Paragon przez kupców polskich. Jedynie za piętnaście marek jerozolimskich i pięćdziesiąt siedem centów. Seria gry poleca S Effect dwa, N L O and S Creed. Jedna w cenie trzech. Odkrycie roku dwa tysiące jedenastego roku, już od sześćset trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jenów cygańskich. Czekolada pełnocygańska z gruzem, Gruzbajzer, wyróżnione złotą cegłą w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jedyne osiemnaście osiemdziesiąt osiem kopiejek Kosowa. Pułapka na chytrą babę z Radomia. Działa skutecznie, tylko za dwie hrywien Bolesława Chrobrego. Święta w Pieronce i żryj gruz, cyganie.